Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Wszystkich bardzo serdecznie. Drogi widzowie, drodzy Państwo, się raz mniej więcej wszystkich witam. Oczywiście temperatura dzisiaj około 12 stopni. No niestety tutaj nie mogę niestety Wam pokazać mojego screena z bieleniem drzew, ale spokojnie to już się zaraz nadrobię. Zaraz tutaj przejdziemy do tego bielenia drzew. Momencik. O, tu już jest. Dobra, powiedzmy, że taki screen powitalny. No oczywiście temperatura dzisiaj oczywiście 12 stopni. Wczoraj czy przedwczoraj był, proszę Państwa i drodzy widzowie, rekord, bo było około 0 stopni do nawet 1 stopnia rano. Rano, proszę Państwa, rano, między 3 a 5 rano był około 0 stopni, nawet 1 stopień był. Oczywiście też spodziewamy się dzisiaj po godzinie 17 deszczu, także możemy się spodziewać, że może być nawet ślizgo i mokro, także uważajcie na drogach, na działce, żebyście się nigdy nie pośliznęli. Także uwaga też na błoto, na chodniki i pamiętajmy także o bezpieczeństwie na różnych okolicach, na przykład na działce, czy też na ulicy, bo to jest oczywiście bardzo ważne w takim wypadku. Oczywiście dziś zaczynamy materiał na temat bielenia drzew. Bielenia drzew. Zaczynamy ten okres, bo praktycznie już się zbliża ten listopad, także już praktycznie w listopadzie śmiało możemy je już praktycznie rzecz biorąc bielić. Pamiętajmy, żeby nie padało w czasie niepadania. Możemy te drzewa bielić, ale też pamiętajmy o tym, żeby nie spodziewać się deszczu, bo jeżeli będzie deszcz, to nie możemy oczywiście bielić, tak? Więc listopad, grudzień, styczeń to są odpowiednie terminy na bielenie drzew. W marcu oczywiście nie powinniśmy bielić drzew, bo to już praktycznie jest wiosna, ale niektórzy już praktycznie się spóźniają, także w marcu już pewnie bielą, tak? Niektórzy, tak? Którzy się oczywiście spóźniają, tak? Także no, jeśli ktoś jeszcze nie zdążył, to oczywiście w marcu pewnie zaczną bielić pewnie, tak? Drzewa na pewno. No ale to się oczywiście robi od listopada, listopad, grudzień, styczeń. Takie to są mniej więcej terminy, jeśli chodzi o bielenie drzew. Mniej więcej jakie wapno wybrać do bielenia drzew? No oczywiście to już przychodzę z pomocą. Jest takie wapno bardzo dobre, polecane przez różnych ogrodników.
Na przykład mamy tutaj z Targeta wapno do bielenia drzew i krzewów. Bardzo dobre wapno, polecam. Wapno firmy Biovita, bielenia Biovita 2 kg i też również serdecznie polecam tą firmę Biovita, bo jest bardzo dobra. Mają też również bardzo dobrą ziemię, którą ja serdecznie oczywiście polecam. Jest też wapno Florowit, też bardzo dobra firma, także również polecam. No i ostatnią firmą, którą mogę oczywiście polecić do bielenia drzew, to jest oczywiście Biopon, bodajże Biopon. Biopon. I tu oczywiście wpisujemy do bielenia Biopon. O, takie wapno ogrodnicze Biopon. Ono nie kosztuje dużo, około 8 zł, wysyłka 11. Bardzo dobre, jedno z lepszych tych wapń, tych wszystkich. Biopon, kilogram, nawet za 5 zł, czy tam za 10 bez wysyłki można śmiało kupić w ogrodniczym czy w jakimś innym sklepie do bielenia drzew. Także, no cóż, polecam oczywiście z całego serca na wszystkie wapnia do ogrodniczego. Pamiętajcie, że termin zaczyna się od listopada, kończy się do końca stycznia, nawet początek lutego, także pamiętajmy o tym, żeby na pewno zabezpieczyć nasze drzewa. Oczywiście, jeśli zacznie padać deszcz, to oczywiście unikamy tego bielenia i po prostu czekamy na dobrą pogodę, żeby po prostu wybielić nasze drzewa. Także no cóż, tyle jeśli chodzi oczywiście o ten materiał. Także będę się z wami żegnał, także zobaczymy do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no oczywiście pozdrawiam.